Elo korwa, na imię mam Jarek Wypasiński i idę zabić moją babcię, która wisi mi pięć groszy, bo pożyczyła ode mnie na tacę dla ojca Ryzyka. I w chuj do to jest, bo mnie teraz najstac na chlepa, jestem korwa glodny. Korwa ciągle mit niepierdolony fraps wersja demo zajebie ich korwa, ale najpierw babciem. Ja nie chcę na rower albo okej wsiądę okej? No i masz korwa gnoj ostales na mojej drodze ją. Ściąglolem se zajebistego moda namawiem na ulicy, bo mnie balasi wkorwiali jebane morzyny z hostami na głowę. No i masz korwa gnoj ostales na mojej drodze ją. Ściąglolem se zajebistego moda namawiem na ulicy, bo mnie balasi wkorwiali jebane morzyny z hostami na głowę.
You gonna hate this.
Korwa ale boli a a a a ja pierdolem muszę zabić kogoś, bo mnie wkorwia wszystko.
You know you fucking with?
Ty masz na ryj bota, bo masz krzywego ha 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 i tak jos go mialas w mordę jebana. A ty się korwa bojasz po mej dzielni zajebie cię chojo glopi pierdolony korwa w ryj masz zjebie. I masz korwa po ryju jebany fagasie pierdolony z pierdolcem korwa korwa choj i jeszcze mam noza ha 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 zajebalem Moise będę teraz nal mordy czego korwa. Ej ty lubisz hip hop?
You got scraps, huh?
Nie to masz w ryj zginie ten kto korwa nie lubi hip hopa szacunek ludzi ulicy elo elo. Gdzie mi korwa spierdalasz chojo jebany chodź to no please. A teraz se korwa les okej?
You should back down and run away.
O korwa policja H W D P tobie śmieciu jebany chodź to korwa zajebie cię bo jesteś z policji H W D P H W D P H W D P śmieciu. Zaraz korwa dostaniesz pierdolony fagasie korwa w ryj korwa wsadziles mnie do paki ostatnim razem jak gwałcilem jakas sokę ha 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 dobrze jej tak bo w losko kiepska byla. Yo yo, mam teraz gana pistoleta i korwa zabiję tamtego drogiego smieca bo szczela we mnie korwa glopia. Albo nie pojadę se torami i jest zajebiście korwa mam motocykla szkoda ze to nie energię lub jakiś inny ścigac bo takimi lubię jeździć i se moda na zajebistego B M W ściagnalem moda z G T A site korwa.
That's all you got?
A ty zluchasz rocka lub innego korwa disco polo i masz w ryja korwa smiecio stanę na mej drodze. A to korwa zajebisty trabant czy tam korwa co ściagnalem go z Kta Planet później dam wam linka okej? Tej doktor sanitariusz nie ratuj go bo go zabilem dopiero okej, okej, no korwa i nie mam jozgana muszę zajebać was nozem.
Welcome to America.
Jaki schoj we mnie szczela a choj z nim muszę zajebać tamtego. Mam pomysł dla pozluchajcie mago rapo.
You gonna back down soon?
Ludzi ulicy, ludzi ulicy, wiesz co się liczy, dla nas rap krzyczy. Dla całej miejskiej dziczy. To dla wszystkich naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się
O nie korwa karetka mi plonia a a a a a a a.
obudzić, by wyjaśnić co trzeba. Dla chujowych rapów chleba, trochę piachu ich nie ma.
You don't need it now.
Znów się odzywam, gdyż zachodzi potrzeba. Popowe popierdółki, które emitują radia, tak jak oni skurwiałe, ode mnie dla nich pogarda. Nadal mamy farta, nadal.